JBB, który witamy serdecznie jeszcze raz na scenie. Gorąco, bardzo ciepło. Proszę Państwa, jest taki szczególny moment, kiedy chcemy podziękować wszystkim tym, którzy spowodowali, iż to każdego roku tak jest, że przystanek, kolejny przystanek Pat może rosnąć. To, że może być nas coraz więcej. Przypomnę, że zaczęliśmy od 80 osób, a teraz z gośćmi 2000 uczestników. A zatem, proszę Państwa, mówimy o uczestnikach, bo 1800, ale z gośćmi to już 2000 dzisiaj przekroczyliśmy, tak nas miło i wielu. Proszę Państwa, a zatem dziękując wszystkim gospodarzom teraz specjalne podziękowanie. Te filary Pat, które tutaj stoją jeszcze na stoliku, za chwilę trafią do rąk tych, którym chcemy podziękować bardzo serdecznie, instytucjom i organizacjom wspierającym organizację szóstego przystanku Pat. A wręczać będą te filary, o co bardzo proszę, wspólnie. Bardzo proszę, aby te filary zechcieli Państwo wręczać wspólnie i to będzie nasze podziękowanie w imieniu organizatorów. Panią proszę, Panią Marszałek Ewę Orzełowską, którą jeszcze raz witamy na scenie, Panią Marszałek. Witamy także w obszarze Urzędu Marszałkowskiego Mazowieckie Centrum Polityki Społecznej. To bardzo ważny partner. Pozdrawiamy MCPS. Pozdrawiam Janusz Kotowski przy wielkich brawach. Panie prezydencie, bardzo prosimy. Janusz Kotowski, wielkie uznanie, brawa, podziękujemy serdecznie. Tak od serca. Janusz Kotowski i miasto.
Rozumiem, panie inspektorze, to ma być przemówienie, tak? A należy uważać na moje przemówienia.
Emocje. Emocje.
Ja myślę, moi drodzy, że wielu z nas przed laty, może niedawno słyszało taką niezwykłą przypowieść. Ja w krótkich słowach ją przypomnę. Wyobraźmy sobie sytuację, przed laty był człowiek, który od urodzenia nie słyszał. Gdy widział, jak ludzie tańczą, zastanawiał się, co oni robią, bo są jacyś dziwni, potrząsają nogami, rękami. Zastanawiał się, czy nie powariowali. I gdy kiedyś w cudowny sposób odzyskał słuch, gdy usłyszał muzykę, gdy zobaczył, jak piękny może być taniec z muzyką, to zrozumiał, że dotychczas przeżył niewiele. Ja myślę, drodzy Państwo i moi drodzy młodzi przyjaciele, że kto nie był na przystanku Pat, to wiele w życiu nie zrozumiał. Kto nie doświadczył służby bycia dla drugiego człowieka, takiej jak wy tutaj. Od pana inspektora zaczynając poprzez wszystkich instruktorów, przyjaciół, którzy pomagali jeden drugiemu, Po dziewczęta, które tak życzliwie nam tutaj u góry w tej spiekocie wodę podawały. Kto nie doświadczył służby, ten pewnie wiele w życiu nie zrozumie. Z całego serca za wszystko dziękuję, a szczególnie za to, że potraficie być dla siebie i że jak pojedziecie do swoich domów, to dalej będziecie dla innych ludzi. Bardzo dziękuję.
Janusz Kotowski, prezydent Ostrołęki. Dziękuję za nagrodę. Pan Stanisław Kubeł, starosta ostrołęcki. Powiat Ostrołęka, powiat ostrołęcki wyróżniony filarem Pat. Panie starosto, bardzo dziękujemy. Bardzo proszę.
Drodzy uczestnicy PAT-u, zaproszeni goście. Myślę, że wiele osób wzbogaciło swoją osobowość dzięki pobytowi na PAcie, na ten tydzień spędzony w różnych grupach. Myślę, że kiedyś zabłyśnie po prostu różnymi ciekawymi inicjatywami. Wiem, że na pewno bardzo podobają Wam się kurpie. Widziałem to po pierwszej reakcji na muzykę kurpiowską. Myślę, że tego nie zapomni się nigdy. Życzę Wam, żebyście do tych stron zawsze wracali z wielką ochotą, z wielką chęcią, żebyście wynieśli stąd to, co najlepsze. Chciałem także serdecznie pozdrowić gości z zagranicy przybyłych na PAT. Witam z Ukrainy przedstawicieli powiatu sokalskiego i z Litwy przedstawicieli powiatu Alytus. Wszystkiego najlepszego!
Witamy serdecznie wszystkich Państwa. Witamy, panie dyrektorze, gratulujemy.
Dla pana Marka Świszcza, komendanta policji w Garwolinie.
I proszę, młodzież dziękuję policji, proszę Państwa. Komendant powiatowy policji Marek Świszcz w Garwolinie.
Oraz szczególne podziękowania dla głównego pomysłodawcy, pana Karola Gałkowskiego.
I wielkie brawa, pokaż się Karol. Karol Gałkowski. Karol Gałkowski. Serdecznie gratulujemy, dziękujemy. A mówiła do Was Łucja, mówiła o Sobolewie, zapamiętajcie o tym. I teraz jeszcze kto stoi pod zdjęciem? Kto stoi pod zdjęciem? Łucja. Wszyscy mają stanąć pod zdjęciem, będzie pamiątkowa fotografia, proszę bardzo.
Tak chcielibyśmy
Brawa dla Sobolewa, Łucja i Karol Gałkowski zapraszają wszystkich, zapraszamy pod zdjęcie, bardzo proszę.
wszystkich.
Za tym środkiem, brawa dla Sobolewa.